Nasza praca prawie dobiega końca. Na zakończenie naszej pracy musimy zrobić oczywiście łańcuszek ozdobny, żeby nasza praca wyglądała ładnie i estetycznie. Zaczynamy tak jak na początku. I tak oto dobiega końca nasza praca. Przechodzimy teraz do etapu zdjęcia pracy z ramy tkackiej. Musimy obciąć, ściąć tutaj na końcach Koniuszki nacinamy. Wyciągamy tekturkę, gdzie zostały nam nitki na frędzle i ściągamy pracę z górnej części. Odkładamy ramkę. Na początku nie każda praca musi być idealna, ale to jest przecież rękodzieło. Przekładamy na drugą stronę i teraz te nasze niteczki, te, które możemy, ścinamy, a te, które się da powiązać ze sobą, to związujemy, tak, żeby się nam praca nie rozpadła, aczkolwiek jak jest mocno dociśnięta, to powinno się wszystko trzymać. Zawiązujemy sobie supełki na tyle. Te, które można, związujemy. Teraz pozostaje jeszcze nam wykończenie, to zawiązywanie supełków na frędzelkach, żeby ładnie wyglądały. Te są troszeczkę wąskie. Zobaczę, jak mi się to uda zrobić. Chwytamy po dwie niteczki i robimy supełki.
To jest efekt końcowy naszej pokazowej pracy. Życzę Państwu miłej zabawy. Mam nadzieję, że przy robieniu tego typu prac spędzicie Państwo miło czas, będziecie mieli masę różnych pomysłów.